Takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często, takie chwile jak te to nasze zwycięstwo, śpiewali w niedzielę uczestnicy biegu orkiestrowego w Europie Centralnej. Impreza organizowana przez Fundację Biegamy z Sercem rzeczywiście okazała się wielkim sukcesem. W biegu wystartowało grubo ponad tysiąc osób, a na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy udało się zebrać dwadzieścia tysięcy złotych.
tysiąc dwieście osób w tym roku wystartowało w dwóch biegach. O godzinie jedenastej na dwa kilometry taki marsz biegu dla dzieci, młodzieży, dorosłych. Ponad około pięćset osób i teraz ponad siedemset osób wystartowało w biegu na dziesięć kilometrów.
Tegoroczny bieg był już czwartym organizowanym przez Fundację Biegamy z Sercem. Tym, co cieszy organizatorów, jest systematycznie rosnąca frekwencja i co za tym idzie więcej pieniędzy na orkiestrę Jurka Owsiaka.
Pierwsze dwa biegi odbywały się na Placu Krakowskim, bo tam był kiedyś WOŚP, no w tej chwili WOŚP jest na rynku, więc tak by, no, takie biegi są niemożliwe e, dokładnie w tym miejscu. A do tego wszystkiego mamy sponsora, czyli Europę Centralną, która pokrywa koszty organizacyjne i możemy sobie pozwolić na to, że opłata startowa idzie właśnie dla WOŚP. Pierwsze dwa biegi tak naprawdę były, oprócz tego, że były biegami orkiestrowymi, nie przyniosły żadnego zysku dla WOŚP, a teraz od, od drugi, drugi raz mamy bieg, który przynosi zysk dla WOŚP.
Europa Centralna w weekend postawiła na sport. Dla tych, którzy zamiast biegania woleli bardziej zimowe rozrywki, ruszyło bezpłatne lodowisko.
W każdy weekend do dyspozycji uczestników, którzy, którzy chcą jeździć na łyżwach, będzie instruktor, który będzie oczywiście darmowo uczył chętnych jazdy na łyżwach.
Lodowisko otwarte będzie w tygodniu od godziny piętnastej do dwudziestej, a w weekendy od godziny dwunastej do dwudziestej.
Mamy wypożyczalnię łyżew w pełnej rozmiarówce, także można przyjść, wypożyczyć sobie łyżwy i poszaleć na lodzie. Lodowisko jest całkowicie bezpłatne.
W niedzielę oprócz biegu kwestowano też w samej Europie Centralnej. Na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zebrano w ten sposób ponad czternaście tysięcy złotych.